Cześć, nazywam się Krzysztof Gonciarz i zapraszam na test telefonu H T C One Max. H T C One Max to, jak sama nazwa wskazuje, większa wersja flagowego modelu H T C, czyli One. Robienie większej wersji flagowego modelu to na rynku smartfonów nie jest żadna nowość, bo Samsung robi to z serią Galaxy, a Sony z Xperią Z. Mając w pamięci, jak duży progres zrobiło Sony, przechodząc od Xperii Z do Xperii Z Ultra, byłem bardzo pozytywnie nastawiony do tego telefonu. Na pierwszy rzut oka jednak nie różni się on specjalnie od oryginału, poza oczywiście zwiększonym rozmiarem, bo mamy tutaj prawie sześciocalowy ekran. Zasadniczy projekt obudowy pozostał taki sam i w sumie bardzo dobrze, ponieważ obudowa H T C One była naprawdę świetna. Jednak pewne zmiany wypadało wprowadzić, a nie zrobiono tego. Ten telefon jest taką powiększoną, napompowaną wersją H T C One i w zasadzie jedyną ergonomiczną zmianą, jaką, jakiej dokonano, było przeniesienie przycisku blokady klawiatury z góry na prawą stronę, co oczywiście jest jak najbardziej logiczne, ale nie zmienia to faktu, że ten telefon jest duży i trudno się go obsługuje jedną ręką i pod względem ergonomicznym też nie jest najlepszy, ponieważ też potrafi wyślizgnąć się z ręki. Obudowa pod względem projektu jest prawie taka sama jak w H T C One, natomiast różni ten telefon od oryginału jedna ważna różnica, mianowicie nie jest to już unibody. Mamy tutaj po prostu normalne, zdejmowane plecki. Oczywiście nie ma to jakiegoś fundamentalnego znaczenia dla funkcjonalności tego telefonu, ale jak popatrzymy na niego z bliska, to zobaczymy, że powstają tutaj pewne szpary, plecki nie są idealnie dopasowane i co większym estetom może to trochę przeszkadzać. Szczególnie, że za H T C One Max musimy zapłacić kilkaset złotych więcej niż za oryginalnego H T C, więc wypadałoby, żeby ten telefon był lepiej wykonany, a nie gorzej. Pod pleckami znajdziemy oczywiście slot na kartę SIM oraz niespodzianka slot na kartę pamięci, którego brakowało w oryginalnym H T C, ale nie w wersji japońskiej H T C One, w którym to rozwiązanie to zostało wprowadzone bez konieczności rezygnowania z unibody i bez zdejmowanych plecków. Dlaczego więc w ogóle taki zabieg tutaj jest? Otóż dlatego, że w niektórych regionach H T C One Max jest telefonem typu Dual SIM, czyli mamy tutaj dwie karty SIM. W przypadku naszego regionu jest to po prostu zaślepka, czyli jakby przez to, że gdzieś indziej na świecie ten telefon obsługuje dwie karty SIM, to my musimy mieć zdejmowane plecki zamiast obudowy unibody. Dużo ciekawsze od tego, co znajdziemy pod pleckami, jest to, co znajduje się na pleckach, czyli czytnik linii papilarnych, odpowiedź na to, co Apple zrobiło w iPhone'ie pięć S. Używa się tego w ten sposób, że naciskamy przycisk odblokowania klawiatury, po czym przejeżdżamy palcem, e, który wcześniej sczytaliśmy, żeby odblokować ekran albo uruchomić wybrane aplikacje.
Fajny patent, ale trochę niewygodny, przez to, że ten telefon jest strasznie duży i czasami trudno jest sobie wycelować, gdzie ten czytnik w ogóle jest. Trochę się czepiam tego telefonu, ale to nie wynika z faktu, że on jest zły, tylko po prostu oryginalny H T C One był telefonem niemal idealnym. Natomiast tutaj da się zauważyć pewne potknięcia, które po prostu bolą podwójnie. Nie znaczy to też, że wszystko jest gorsze, bo na przykład ekran zachował stuprocentową jakość oryginału. Zagęszczenie pikseli jest oczywiście mniejsze niż w H T C One, ale przy rozdzielczości Full H D i sześciu calach to kompletnie nie przeszkadza. To wciąż jeden z najlepszych ekranów smartfonów na rynku, dzięki czemu ten telefon znakomicie się sprawdza do oglądania filmów, czy na przykład jako nawigacja w samochodzie. Do tego nie bez znaczenia są nowe głośniki, które są jak na smartfona naprawdę rewelacyjnej jakości i ten telefon, kiedy oglądamy na nim film, słuchamy muzyki przez głośniki, kompletnie właśnie nie brzmi jak smartfon. Warto też wspomnieć o większej baterii. Mamy tutaj trzy tysiące trzysta miliamperogodzin, o tysiąc miliamperogodzin więcej niż w H T C One, co oczywiście jest kompensowane przez większy ekran, ale zasadniczo ten telefon wytrzymuje więcej, trochę więcej niż jeden dzień. Przede wszystkim skupiam się na tym, co zepsuto w tym smartfonie w stosunku do oryginalnego H T C One, ale tak jak mówiłem, wynika to głównie z przekonania, że tamten smartfon był niemal idealny. Jest masa cech H T C One Max, które zachowują jakość oryginalnego H T C One, jak chociażby aparat, który bardzo dobrze radzi sobie w ciemnych pomieszczeniach, albo zainstalowana tutaj nakładka na Androida, która ten toporny system operacyjny zamienia w coś bardzo minimalistycznego. Podsumowując, H T C One Max to bardzo dobry smartfon, w szczególności jeśli chcemy oglądać multimedia na telefonie. Jest to też niestety pewien krok wstecz w stosunku do H T C One. O ile pierwowzór był chyba moim ulubionym telefonem z Androidem, najfajniejszym jaki w ogóle trzymałem w ręce, o tyle na temat tego smartfona nie jestem już w stanie tego powiedzieć. H T C chciało jak najszybciej odpowiedzieć na tabletofony konkurencji i wygląda to trochę, jakby skleciło coś po prostu na szybko. Jeśli bardzo duży ekran i obsługa kart pamięci są dla Was kluczowym argumentem w wyborze smartfona, to to jest coś dla Was. Jeśli nie, to myślę, że oryginalny H T C One będzie lepszym wyborem.